Cześć, witam was bardzo serdecznie w nowisieńkiej serii Minecraft Przygody, czy coś takiego. Jeszcze nie mam do tego nazwy. Nazwa dopiero powstanie. Yy, nazwa powstanie, jak to wrzucę. Dobra, tutaj mamy najbardziej potrzebne itemki na sam początek gry. Oczywiście skrzynka nam się też bardzo przyda. Właśnie dlatego pochodnie dwie też mogą być. Dobrze. Ja już sobie troszkę sobie pogiercowałem, a od razu sobie zbiorę troszkę kamienia. Okej. Pięć na razie nam styknie chyba. No i dobra, lecimy tam. Okej. Dobrze, dobrze. <clears throat> Tutaj widziałem gdzieś las. No dobra, po krótkim cięciu wróciłem. Musiałem sobie zmienić na taką brzydką grafikę, bo coś mi strasznie zaczę- zaczęło ciąć w tym posranym lasku. No dobra. Oczywiście standardowo na początek. Crafting table. Oj, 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 co się stało? Coś zły guziczek nacisnąłem. Dobra. Weźmy sobie patyczki. Mamy, mamy patyczki. I pozbieramy sobie troszkę drzewna. Dobrze. Jedno. Ścięte. Mogę nagrywać do pff, jeszcze jedenaście minutek. Dlatego jeśli chcecie, aby nie było tego posranego limitu czasowego, wiecie co robić. Wbijajcie na kanał. Magiczny, o ho, ho, guzik o nazwie subskrybuj. Chyba nie mam włączonych potworków. O. Okej. I więc w ten sposób to właśnie tutaj wygląda u mnie. No. I czemu wczoraj żadnego odcinku, odcinku, odcinka nie było? Kurczak, chodź. Ponieważ, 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 ponieważ nie było mnie. Okej, wykopiemy sobie taką pierwszą norkę, która będzie wyglądała jak jedno wielkie gówno. Jeszcze będę musiał ogarnąć wełnę.
I okej. Mam jeszcze do was jedno pytanie. Yy, czy chcecie, żeby odcinków było więcej? Jeśli chcecie, to wiecie, co bardzo motywuje? Magiczny guziczek, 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 guziczek o nazwie subskrybuj. Albo coś takiego. Nie, że was naciągam tutaj, tylko po prostu naprawdę, jakbyście nagrywali odcinki często. No, ktoś do mnie idzie, jakiś Herobrine chyba. Albo to kurczak zwykły. Gdzie jesteś? Cholera. No. I dobrze. Tutaj będzie kolejna pochodnia. <clears throat> Yy, no i tak. Kolejna prośba do was to, czy ktoś z was umie robić miniaturki do filmów, ale wiecie, takie normalne, nie takie jakieś pro, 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 normalne miniatureczki. Postawimy sobie początkowe, najważniejsze itemki. Idelty. Yy, drzwiczki. Idealnie nam starczy. <laughs> Wooden door. Pierdzielniemy tutaj drzwi, a co? A co mi tam? Dobra. Teraz troszeczkę deseczek nam się przyda na przynajmniej jeden węgiel drzewny. Jak to się mówiło? No dobra, niech tutaj się nam to pali. Kurde, ten kurczak mnie już doprowadza do szału. Chcę go tutaj wybić, tylko nie wiem, gdzie jest. O, tu siedzą. Tu siedzi ekipa. Cyk. Cyk. Haha, zabiłem kurczaki. Zabiłem go, on nie był pro. Karam, karam botów. Śpiewam to sobie zawsze, gdy gram w Minecraft Call of Duty. I poszukuję... Kurde, już wystarczy chyba. No dobra, jeszcze jeden. Poszukuję osoby do serii z multiplayer. Jakiegoś survivala czy coś w tym stylu. No. Jeśli chcecie ze mną zagrać w surviv- survival jakiś, piszcie na P W. Dobra, no i jest git. Dobra, teraz do skrzyni pierdzielniemy nasze wszystkie niepotrzebne teraz itemki. I ogarniemy troszkę. Eee, troszkę, troszkę, troszkę kopania. No. Ta seria na począt-, początki jak zwykle są nudne. No. Więc będę tutaj kopał na dół, tak? Cholera, coś się ciemno nam robi. Muszę wziąć pochodnie. Moje magiczne trzy pochodnie. Cyk.
Okej. Okay. Porozmawiajmy jeszcze o paru sprawach. Właśnie o tym, o czym, o czym, o czym, o czym. Dobra, nie będę tracił kilofu na dirt. Coś go tutaj dużo. Kocham kopać, więc troszkę te odcinki mogą być ode mnie nudne, ponieważ kocham kopać. Nie, nie za dużo ludzi lubi kopać. Ale lubię też budować. Dlatego macie serię Let's Build It Minecraft, którą zakończyłem praktycznie. Ach, te moje serie. <laughs> No. Będzie na nowej mapce. Dobra. Osiem pochodni. No cholera, głupie kurczaki za, zawalę cię, rozwalę cię tym kilofem. Chodź tu, gnoju! Gnoju! Kurde. Czemu one teraz tak zasuwają? Nie można wtrafić! Dobra, ro-, e, tym cobblestone'em go dowalę. Hopsa. O, tam coś nam pięknego się generuje, jakaś góra. Później się tam będzie można wybrać. O, widzę coś już tam. Cholera, gdzie był mój domek? Ja pierdyle. No jak zwykle. Ej, na serio, gdzie był mój domek? Teraz. Jeśli tu był kurczak, to tu jest chyba domek. Jest. My god! <laughs> Już się wystraszyłem, że po domku zaraz będę miał... Pu, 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 pu. Nie ma to jak kopalnia, którą lecisz i napierdzielasz głową. Cholera. Dzięki. Yy, napierdzielasz głową o yy, sufit. <laughs> To jest dopiero kopalnia. No kurde, głupi dirt. Nienawidzę go. A poza tym, kto lubi dirt? No chyba, że grasz w Skyblock, tak jak ja. Pierwszy odcinek, dead. Ale nie no, zrobię nową mapę. Oto lekka przesada z mojej strony. Nie no, zobaczcie, nie ma w ogóle węgla. <laughs> Co to w ogóle ma być? O, no daj mi węgiel, Minecraft! Na jakiej w ogóle jesteśmy wysokości? Aha, no spoko. Spoko, jeszcze to diaksów trochę nam brakuje. Wy, no bo ja już trochę tak nagrywam. Nagrywam, nagrywuję mi się troszkę już Minecraft.
Uuu. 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 Mm. Mm. Hmm. Hmm. Aha. Czyli musimy kopać w drugą stronę. Będę kopał takim, o, takim stylem. Proszę cię bardzo pięknie. Znajdziemy wungiel. Jak to J J Jocker mówi. J J Jacek znaczy mówi. Albo J J Andrzej. Dobra. Zaraz będziemy kończyć ten odcinek. Taki bardzo nudny. Nic się praktycznie w nim nie... O cholera, jaki ja głodny jestem. Nawet tego nie zauważyłem. O, dobra. A, no, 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 najadłem się. Dobrze. Dobrze, dobrze. Okej, jaśnie. Co my tutaj mamy? No... Nic specjalnego, parę drzewna i to wszystko. Jest noc czy dzień? O cholera, noc. Nawet tam jeszcze nie wychodzę. No i co? No i chyba będziemy kończyć ten odcineczek z razem ze mną. Przypominam parę rzeczy, które już wam mówiłem. To tak. Jeśli chcecie ze mną ponagrywać jakąś serię na multi, zróbcie zwykły serwer Hamachi. Nie wiem, co to w ogóle było, coś się mi włączyło. Nagrywanie, nie wiem czemu. Dobra, nieważne, mniejsza z tym. Ale jeśli chcecie zagrać ze mną na jakimś serwerze, kto, ktoś tutaj idzie... Ho, chodźcie do mnie! Słodziaki, jak to Rezi Gaming mówi. Rezi Play Games Again. No dobra, to tak, jeśli umiecie robić miniaturkę, wyślijcie mi linka na prywatną wiadomość. Jeśli chcecie ze mną zagrać na multi, ponagrywać jakąś serię, wyślijcie linka na prywatną... Nie, linka. Wyślijcie po prostu prośbę na prywatną wiadomość. Na P W. Prywatną wiadomością. Jeśli oczywiście chcecie więcej takich filmów z Minecraft, to wiecie co robić. No, jakiegoś survivala mogę z wami oczywiście nagrać. Nie wiem, Skyrim, Skyrim, Skyring, Skyblock, albo Flat, Floating Survival Island, Island, czy to jak tam było, znaczy Trolling Island, dokładnie <laughs> mówiąc. No. I dobra, ode mnie chyba dzisiaj to na tyle. Ja się z wami bardzo serdecznie żegnam, jak też bardzo serdecznie witałem. Coś spróbuję zrobić, żeby mi się tak to nie klatkowało bardzo. Patrzcie.
A wiecie co, nie ma zbyt dużej różnicy, mogę tak grać. E, no, nie wiem, po co w ogóle to zmieniałem. Dobra, mniejsza z tym. No, i ode mnie na dzisiaj to na tyle. Ja się z wami żegnam. Ja jestem SuperMeatboy, a to był odcinek z Minecrafta. Jeszcze nazwy nie ma. Nazwa powstanie na pewno. No, ode mnie to na tyle. Cześć! Do zobaczenia wszystkim. Myślę, że spodobał wam się ten film. Liczę na dobre oceny oraz dużą ilość subskrypcji. Teraz możesz wybrać losowy filmik. Dzięki, cześć.